Żeby rosół był klarowny jak łza, nigdy nie doprowadzaj go do gwałtownego wrzenia. Musi sobie pyrkać powolutku, na malutkim ogniu, jakby drzemał. A jak ci się jednak zmąci, to dodaj do niego białko jajka, zamieszaj i po chwili zbierz szumowiny razem z białkiem. Będzie czyściutki. Gdy ziemniaki na kluski śląskie czy pyzy gotujesz, zawsze dodaj do wody odrobinę mleka. Będą miały piękny, jasny kolor i nie ściemnieją. Stary sposób, a zawsze działa. Chcesz mieć idealnie chrupiące kotlety schabowe? Do tartej bułki dodaj odrobinę mąki ziemniaczanej albo kaszy manny. Panierka będzie się lepiej trzymać i zrobi się złocista i chrupiąca jak żadna inna. Czerstwy chleb? Broń Boże, nie wyrzucaj. Zawiń go w wilgotną ściereczkę, wstaw na kilka minut do nagrzanego piekarnika, a będzie jak świeżo upieczony. A jak nie to, to na grzanki do zupy albo na chleb w jajku na śniadanie. Nic się nie może zmarnować. Aby placki ziemniaczane nie ciemniały, zetrzyj do nich kawałeczek cebuli albo dodaj łyżkę kwaśnej śmietany lub odrobinę soku z cytryny. Kwas zapobiegnie utlenianiu. Kroisz cebulę i płaczesz jak na pogrzebie. Przed krojeniem włóż ją na kwadrans do zamrażarki. Albo maczaj nóż w zimnej wodzie. Zobaczysz, od razu będzie lżej. Żeby naleśniki były delikatne i puszyste, dodaj do ciasta łyżkę oleju i odrobinę wody gazowanej. I pamiętaj, ciasto musi sobie odpocząć z pół godzinki przed smażeniem. Gotujesz fasolę albo groch? Nigdy nie sól wody na początku. Zrób to dopiero pod sam koniec gotowania. Inaczej ziarna będą twarde jak kamyki i będziesz je gotować do sądnego dnia. Przesoliłaś zupę? Głowa do góry, nie wylewaj. Wrzuć do garnka surowego, obranego ziemniaka i pogotuj go kilkanaście minut. On wyciągnie nadmiar soli. Potem go po prostu wyjmij. Aby mięso na gulasz było kruche i mięciutkie, przed smażeniem obtocz je w mące. Mąka zamknie pory w mięsie i wszystkie soki zostaną w środku, a i sosik od razu będzie gęstszy. Twoje ciasto drożdżowe nie chce rosnąć? Sprawdź, czy mleko nie było za gorące, bo to zabija drożdże. Musi być letnie, takie w temperaturze palca. A jak już się stało, postaw miskę z ciastem w ciepłej wodzie, to może ruszy. Gotujesz kalafior lub brokuły i nie chcesz, żeby zapach rozniósł się po całym domu? Dodaj do wody kromkę chleba albo odrobinę mleka. Wchłoną nieprzyjemny aromat.
Smażysz rybę? Żeby pozbyć się charakterystycznego zapachu z patelni, zagotuj na niej wodę z octem albo przetrzyj ją połówką cytryny. Aby jajka podczas gotowania nie pękały, dodaj do wody szczyptę soli albo łyżkę octu, a i wyjmij je wcześniej z lodówki, żeby miały temperaturę pokojową. Chcesz zachować piękny, zielony kolor gotowanego groszku, fasolki szparagowej czy szpinaku? Gotuj je krótko w osolonej, wrzącej wodzie bez przykrycia, a zaraz po ugotowaniu przelej lodowatą wodą. Zostały ci ugotowane ziemniaki z wczoraj? Zrób z nich pyszne kopytka, kluski śląskie albo dodaj do farszu na pierogi, albo pokrój w talarki i odsmaż na masełku z cebulką. Pycha! Przechowujesz grzyby suszone? Wrzuć do słoika kilka listków laurowych. Ochronią je przed molami i innym robactwem. Żeby miód się nie krystalizował, trzymaj go w temperaturze pokojowej. A jak już się skrystalizuje, to wstaw słoik do garnka z ciepłą, ale nie gorącą, wodą, a wróci do płynnej postaci. Najważniejszy trik ze wszystkich. Gotuj z sercem, moje dziecko. Najlepszą przyprawą w każdej kuchni jest miłość. Jak wkładasz w gotowanie serce, to nawet najprostsza potrawa smakuje jak z najlepszej restauracji.